Orzeszki w karmelu najlepsze do chmielu. Popcorn, prażona kukurydza. Moja baba się puszczała, zjadła popcorn i przestała.
No każdy, każdy chce zaistnieć, proszę Państwa.
Jago... Jagodzianki dwusmakowe, jagodowo-jagodowe. Moja kolba jak wiatr halny, wzmaga popęd seksualny. Lody, lody na śmietanie, kto poliże, temu stanie.
No bardzo Panu dziękujemy.
Kukurydza spina skórę i podnosi cycki w górę. Popcorn, prażona kukurydza. No. Kukurydza gotowana będzie kolba po kolana.
Nie, co ty mówisz, moja kolba?
Kukurydza gotowana wyprostuje ci banana. Zjadła popcorn, wyzdrowiała. Jagodzianki dwusmakowe, jagodowo-jagodowe.